Jak samopoczucie?
Dobrze.
Który to dzień obozu?
Czwarty.
Ile jeszcze?
Jeden.
Jak Jumanji?
Fajnie.
No trener mówił, że rewelacja, nie? Trener mówił, że jutro idzie drugi raz.
Żeby ostatnie osoby, które były czyli każdy ma mieć naprzeciwko siebie
Kluczem w takich warsztatach jest to, żeby zaangażować. Zaangażować tym bardziej, że mieliśmy grupę, która była różnorodna wiekowo, bo i byli chłopaki, którzy są z rocznika 2008, ale był też chłopak, który jest z rocznika 98, 10 lat różnicy to jest dużo.
pierwszej dziewczyny.
Także przyjęliśmy takie założenie, że zrobimy zabawy.
Ale jednak impuls pójdzie, bo nie
Zabawy, które mają ich zaangażować i pomóc uświadomić sobie pewne rzeczy. Czyli świadomość była naszym kluczem, ale poprzez zabawę. Dwie zabawy, których użyliśmy, pomagają rozwinąć umiejętności z zakresu koncentracji uwagi, kontroli emocji, zespołowości, współpracy. Także po obu zabawach, zadając im pytania, dzieciakom, które były na warsztacie, chcieliśmy je prowokować do pewnej refleksji, żeby sobie same powyciągały wnioski. Myślę, że się to udało, bo obie grupy miały fajne wnioski.
Jak raz klasnę w dłonie, to osoba, która jest po mojej prawej stronie, również ma klasnąć w dłoń.
Okazało się, że same już stosują pewne strategie, pewne osoby świadomie, pewne nieświadomie.
Możesz klasnąć albo raz, albo dwa razy.
Także jesteśmy zadowoleni z poziomu zaangażowania, świadomości. Przecież są młodzi, młodzi nadal ludzie.
Jak klaśnie raz, to następny znowu ma klasnąć. Raz albo dwa, ty wybierasz. Jak klaśniesz raz, to ten po prawej wybiera. Raz albo dwa, zawsze wybierasz. Jak klaśnie któryś z was dwa razy, to osoba po prawej stronie siedzi cicho, a klaszcze z powrotem ta, która była po lewej.